Cześć wszystkim. Dziś mamy szóstego lipca i ja oprowadzę Was po moim ogrodzie. Zaczniemy może od e, roślin, które są pierwsze na mojej działce. E, posadzone dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego roku i są to drzewka owocowe starych odmian. Głównie jabłonie, ale mam też dwie czereśnie i jedną gruszę. Wszystkie te drzewka się przyjęły. To drzewko, które tutaj widzicie, i to drugie nawet wydało owoce. To za dużo powiedziane. Chciało wydać owoce. Pięknie kwitło i już ten kwiat pomału zaczął przekształcać się w jabłuszko. Ale przyszły, przyszła ulewa, przyszedł grad i wszystkie te jabłuszka postrącał. W ogóle w tym sadzie grad wyrządził dużo szkód, w sadzie w tym moim ogrodzie. Pokażę Wam to też na przykładzie tych kartonów, które tutaj widzicie, bo prawdę powiedziawszy nie spodziewałam się, że będzie to tak widoczne. Te kartony są świeże, więc tutaj nie będziecie widać, widzieć, ale te jaśniejsze są starsze i na nich najlepiej widać, co grad potrafi zrobić. Zobaczcie, to wszystko, co tu widzicie, powstało po gradzie. Te wszystkie dziury. Muszę stanąć tak, żebym sobą nie robiła cień, a żebyście sami mogli zobaczyć. Zobaczcie, ile tu jest dziur. Tuż po, po tym gradzie, który był na początku czerwca, nagrałam Wam filmik i mogliście na nim zobaczyć, jak wyglądają moje grządki, jakie są podziurawione. Straciłam bardzo dużo ogórków, zresztą zaraz sobie zobaczycie. Na całą grządkę raz, że bardzo tą grządkę polubił lis, a dwa, to właśnie grad dokończył dzieło i z całej grządki zostało mi tylko parę ogórków. I to jeszcze takich malutkich, które nie wiadomo, czy coś z nich będzie. Tu, tu.
I gdzieś tam jeszcze się przebijają jakieś tam pojedyncze ogórki. Prawdą jest też, że ogórki nie lubią kwaśnej gleby, a ja tutaj niestety taką glebę mam. Wiem to, ponieważ na niektórych grządkach pojawia mi się skrzyp. Poza tym chętnie tutaj rosną dzikie poziomki. Mam tutaj działkę o powierzchni pięćdziesiąt jeden arów i praktycznie w każdym miejscu można znaleźć poziomki. Teraz tego nie będzie widać, bo jest tutaj skoszona trawa, łącznie z tymi poziomkami. No ale, ale właśnie jest ich tutaj bardzo dużo. Tak mają się moje dynie. I co ciekawe, myślę, że to będzie ciekawostka dla niektórych, razem z dyniami rośnie fasola. Zobaczcie, to jest fasola, a tutaj rośnie kukurydza. To jest właśnie allelopatia. Świetnie się tutaj te rośliny wspierają. Fasola ściąga azot z powietrza i daje go do, wiąże go w swoich korzeniach. Z kolei z tego azotu korzysta kukurydza, no i dynie. Dynie mają taką rolę, że zadarniają całą tą przestrzeń, przez co pozwalają też zatrzymywać więcej wilgoci w glebie. Więc taki sposób sadzenia jest sposobem, który najbardziej mnie interesuje i który wykorzystuję tutaj w swoim ogródku. Jak choćby zobaczcie, tutaj mam posadzoną cebulę i pomiędzy gdzieś tam obok posadzone są, jest marchewka. Co prawda za, za dużej jej nie ma, więc, więc jej za bardzo tutaj nie widać na kamerze. Natomiast ta marchewka tutaj jest. A zresztą wam pokażę. Zobaczcie. Gdzieś tam sobie pojedyncze marchewki rosną. Prawda jest taka, że ja w tym roku nie spodziewam się obfitych plonów ze względu na to, że te grządki są świeże. Jak już wspominałam wiele razy, to ja ten ogród uprawiam od zaledwie paru miesięcy. Grządki powstały pół roku temu, więc nie ma się co spodziewać, że będzie tutaj, um, jakieś, że będą tutaj jakieś bardzo obfite plony, gdy tutaj na tej działce nie było nigdy nic uprawiane. Jedyne co, to tutaj był albo wypas bydła, albo była koszona trawa i zbierana potem jako siano.
No i ja, żeby tutaj sobie przygotować to pole pod warzywa, musiałam wykopać te grządki. No to wyłożyłam kartony i na kartony to, co miałam, a na trzydzieści trzy grządki tego za wiele nie było. To były przekompostowane trociny. No i w zasadzie niewiele też obornika. Dlatego te grządki nie wyglądają jakoś pięknie. Chociaż pomału przybierają kształt taki, jaki mnie interesuje. Czyli zobaczcie, wokół wyściółkowane jest trawą. To fajnie tworzy ramy yy, grządki, a poza tym yy, chroni przed chwastami. To nie jest tak, że już teraz przez tą trawę nic się nie przebije, bo jak przejdziemy sobie do tych wcześniej ściółkowanych grządek, to będzie można zobaczyć, że gdzieniegdzie trawa się przebija, ale to nie jest to, co chociażby tu. Co prawda tutaj trawa jest skoszona i tego tak bardzo nie widać, ale widać różnicę. Zobaczcie, jak wygląda ta grządka, a jak wygląda grządka wyżej. Jest różnica, prawda? To akurat grządka jest z, mm, z ziemniakami. I tu też oczywiście zastosowałam zasady allelopatii, czyli tutaj uprawa współrzędna. Przejdziemy sobie zaraz wyżej, to Wam to pokażę. Tutaj ładnie rośnie mi grządka z kapustą, gdzieniegdzie też już pomału przebija się koper. Mam tutaj grządki z cebulami i oczywiście gdzieniegdzie też jest posadzona marchew. Tutaj znowu kapusta, koper i tam na końcu troszkę selera. Tu zostały mi dwa, dwie dynie, więc posadziłam je tak na dziko, w ogóle nie, nieplanowane. Ale przejdźmy sobie do, do ziemniaków. Tutaj cała grządka jest wysadzona ziemniakami. Na ziemniakach nie ma ani jednej mszycy. Zobaczcie, ziemniaczki piękne, zdrowe, ładnie kwitną. Ale zobaczcie, co jest za nimi. Za nimi, tu z tyłu, jest fasola tyczna. Fasola tyczna odstrasza stonkę. Yy, dlatego to jest bardzo dobrze, dobre rozwiązanie, bardzo dobry pomysł, żeby między mm, ziemniakami wysadzać również fasolę tyczną. Ja jeszcze miałam tu posadzić chrzan, ale po prostu już nie zdążyłam. Gdybym miała więcej czasu, na pewno bym go tutaj posadziła, ze względu na to, że również odstrasza stonkę.
Przejdziemy sobie dalej. Już tutaj Wam o tych drzewkach owocowych opowiedziałam troszkę, ale mamy tutaj krzewy. Bardzo fajnie przyjęły mi się krzewy. W zasadzie tylko dwa padły. Natomiast te, które się przyjęły, część z nich już zaczęła owocować. Tu akurat mamy porzeczkę czerwoną, na niej były tylko dwa owoce, więc nie ma się czym chwalić. I tutaj też mamy porzeczkę. Zakładam, że to będzie porzeczka czarna, bo tutaj jest jakaś naklejka, jakaś etykieta, ale nie jestem w stanie odczytać tego, co tam jest napisane. I mamy agrest. Jeden się przyjął, drugi był tam i się niestety nie przyjął. Ale zaraz sobie przejdziemy jeszcze do kolejnych krzaczków, bo najpiękniej rośnie mi tutaj porzeczka biała. Ona, co prawda liście ma takie mniej em, intensywnie zielone w stosunku do poprzednich, które Wam pokazywałam. Natomiast y, wydała tyle owoców, że y, po prostu nie mogłam się napatrzeć. I tu, i tu z tyłu zostały tylko takie szypułki y, po tych owocach, bo oczywiście wczoraj wparowały tu moje dzieci i wszystko zjadło, ale zjadły. Ale udało mi się nagrać filmik, także Wam pokażę o tych owocach, jak to u mnie wygląda. I jeszcze sobie przejdziemy tutaj, w miejscu, gdzie wysadziłam truskawki. Część z Was mówiła, że z tego nic nie będzie, a ja Wam mówię, że jest. Jest i wiedziałam, że będzie, ze względu na to, że to nie jest pierwsze, e, pierwsze moje wysadzanie truskawek w ten sposób. Zobaczcie, tą, dokładnie tą truskawkę sadziłam razem z Wami. I czy wygląda na to, że jej coś brakuje? Coś gdzieś tutaj przesycha, ale zobaczcie, ogólnie liście naprawdę w bardzo, bardzo dobrej kondycji. Zobaczcie sobie. Są i owoce. Także ten sposób uprawy jak najbardziej Wam polecam. Przejdziemy sobie jeszcze na tamtą część, która nie wygląda najpiękniej, ale swoje y, walory, swoje atuty ma. A są to kompostowniki. To jest najmniej atrakcyjne miejsce w moim ogrodzie, natomiast jest bardzo potrzebne. Nie wyobrażam sobie ogrodu bez kompostowników. Ja mam ich siedem.
Zobaczcie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tutaj siódmy, gdzie jest składowisko. Siedem komór i dwie pierwsze są zajęte przez pryzmę z, ze zrębek. W jednej w tej chwili znajduje się pryzma ze zrębek, a druga stoi pusta, ponieważ ja przerzucałam tą pryzmę z jednej komory, komory do drugiej. Natomiast tutaj jest pryzma z trocin i ja co dwa dni przerzucam ją z jednej na drugą. Zobaczymy sobie tutaj, jak, jak wygląda w tej chwili ta pryzma, jaką mamy temperaturę. I teraz będziemy mogli sobie tutaj przejść. Zobaczcie. W tej chwili temperatura wynosi czterdzieści dziewięć stopni Celsjusza. Ja wczoraj tutaj dołożyłam trawę, ale najwyraźniej ta trawa jeszcze nie zaczęła pracować. Czuję, że, że pryzma jest ciepła, natomiast najwięcej trawy było na spodzie. I mimo, że wczoraj, z tego co pamiętam, było pięćdziesiąt cztery stopnie Celsjusza, ja zdecydowałam się na to, żeby tą e, trawę dodać do pryzmy, bo właśnie, jak widzicie, temperatura spada. E, ta trawa e, zacznie pracować e, dopiero od jutra. Znaczy w zasadzie ona pracuje od samego początku, jak tam dałam, ale ta wyższa temperatura dopiero będzie zazwyczaj na drugi dzień, czyli po dwóch dniach od dodania. Także zobaczymy sobie jutro, jak będę ją przerzucać, jak będzie, jaka temperatura będzie panowała w tej pryzmie. Także te pierwsze cztery pryzmy są zajęte przez, nie pryzmy, tylko te cztery kompostowniki, te cztery komory są zajęte przez pryzmy, które przerzucam co dwa dni. Tą ze zrębek już przestałam przerzucać. Zobaczcie sobie dlaczego. Zobaczcie. Ta pryzma jest już całkiem fajna i nadaje się do tego, żeby ją dać na, na grządki. Nie ma już jej co tutaj trzymać. Ona pięknie wiąże wodę i na pewno bardziej przyda się na tych moich biednych grządkach, aniżeli tutaj.
Tu musiałaby sobie jeszcze poczekać, poczekać, żeby się całkiem przerobić, ale taki stopień przerobienia mi odpowiada. Tym bardziej, że moje grządki są dość ubogie w materię i potrzebuję czegoś, co je tutaj e, szybko użyźni. Przejdziemy sobie teraz do tej części, do tej komory. Ja tutaj składuję obornik kurzy. Na bieżąco sobie tutaj dosypuję i wszystko od razu okrywam, żeby uniknąć straty azotu. Tego nie przerzucam, po prostu to sobie tutaj leży i jeszcze tak będzie leżało dwa lata. Natomiast ta część to jest część, gdzie wyrzucam rzeczy z ogródka po pieleniu, czy jak tutaj przesiewałam kompost i miałam jakieś większe kawałeczki, to też one znalazły się tutaj na tej pryzmie. Także tak to u mnie wygląda. Czy jest jeszcze coś, o czym chciałabym Wam powiedzieć? Myślę, że też warto wspomnieć o tym, że w tamtej części ogrodu znajduje się grządka, która jest również wyłożona kartonami i na kartony poszły zrębki, ponieważ tam planuję na jesień wysadzić maliny. Zależy mi na tym, żeby tutaj na mojej działce było jak najwięcej drzew, drzew i krzewów. Ja, jak wiecie, nie mam tutaj żadnego źródła wody. Jedynie w dole działki płynie strumyk i spory kawałek muszę przejść, żeby dostać się do wody. Dlatego ja tutaj wyłożyłam kartony. Na kartony w tej chwili tutaj położyłam um, gałęzie, żeby przytrzymywały te kartony, ale tam w dalszej części będziecie mogli zobaczyć, będziecie mogli zobaczyć, że częściowo jest już wyściółkowane. O, zobaczcie. I oczywiście najbardziej uparte chwasty również się tutaj potrafią przebić. No, ale to są jakieś takie pojedyncze. Nie jest je trudno wyrzucić. No, ale sami zobaczcie, jest różnica, prawda? Między częścią, gdzie jest trawa, a gdzie są kartony. Okej.
No, tak się zastanawiam. Pokażę Wam jeszcze może, jak wygląda w tej chwili moja działka. Ona sięga aż tam do momentu, kiedy zaczynają się śliwy. I to wszystko tutaj wokoło. Wokół otoczona jest, tak jak widzicie, drzewami, krzewami. Są to samosiejki. I kończy się tam, jak te drzewa. Jeżeli chodzi o utrzymanie takiej działki, no to jest masa roboty, bo trzeba to wszystko skosić. Z tym w tej chwili mam najwięcej pracy. I tą część tutaj wykosiłam, ale tam na dole taki mały fragment, aż tam widzicie do linii drzew zostawiłam, ponieważ tam żyją sobie różne stworzonka. Mam na myśli między innymi biedronki, których tutaj jest bardzo dużo. Nawet udało mi się zrobić kilka zdjęć biedronek siedmiolatek czy siedmiokropek. W każdym razie mają siedem kropek na swoich skrzydełkach. I z tego, co ja wiem, dużo osób skarży się, że w tej chwili jest mało naszych rodzimych biedronek, a jest dużo tych azjatyckich. No u mnie jest odwrotnie. Prawdę powiedziawszy, nie przypominam sobie, żebym na swojej działce znalazła choć jedną azjatycką biedronkę. Natomiast tych biedronek siedmiokropek jest naprawdę dużo. Tutaj możecie zobaczyć też, jak wygląda moja kapusta po gradzie. Nie jest najgorzej, ale mogłoby być lepiej. Tak to wygląda. Jeżeli macie jakieś pytania, to zachęcam do zadawania je w komentarzach. A na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.